Dzień dobry kochani, ja witam się z Wami w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj będziemy sobie wracać do tematyki poprzedniego odcinka, czyli ostatnio robiliśmy trochę metamorfozy naszej sypialni. No i tak jak widzieliście wcześniej, ja w tym rogu pomiędzy oknem a toaletką najpierw wymyśliłam sobie, że postawimy takiego kwiata albo takie drzewo oliwne, sztuczne w takiej wysokiej donicy. Natomiast trochę przerosło mnie to, ile takie drzewo kosztuje, bo już jedno takie mamy w domu i stwierdziłam, że szkoda jest mi wydawać tyle pieniążków na to, żeby to stało w sypialni i w sumie będziemy widzieć to tylko my. Ale wpadłam na inny super pomysł, ponieważ jakiś czas temu zauważyłam na pewnej popularnej stronie internetowej z takimi właśnie bardzo fajnymi rzeczami do domu, bardzo fajną lampę. Ale ta lampa też kosztuje prawie 2000 zł. No i tak rozmyślałam o tym, jak moglibyśmy ją odtworzyć w prosty sposób. No i tutaj wspólnie z Pascalem okazało się, że da się, na pewno nie będzie identyczna, bo tamta była cała powleczona materiałem, ale będzie to coś w tym stylu. No i dzisiaj zabieramy się za tę robotę, Pascal to już ogarnia, bo tak zawsze to wygląda, że ja jestem tym pomysłodawcą i potem dopracowuję szczegóły, dekoruję, maluję i tak dalej, a Pascal jest od tej technicznej strony, więc dzisiaj zabieramy się za robienie lampy. Zamysł jest taki, że <laughs> kupiliśmy klosz i wzięliśmy taką rurę, jak ona się nazywa? Kanalizacyjna, tak? Rurę kanalizacyjną, przeciętą na chyba 1,25 m, jak się nie mylę. No i właśnie nałożymy to w ten sposób na to. Będzie to wyglądać jak taki trochę grzybek, tak jak to teraz wygląda, tylko że całą tą rurę będziemy sprayować najpierw białym matem, a potem będziemy robić taką fajną strukturę białą farbą z piaskiem akwarystycznym, więc do dzieła.
W sumie... O tak.
Ale to co, będziesz wycinał po prostu takie kółeczko, na którym będziesz montował ten kabel?
No kółko to będzie ciężko tutaj zrobić. Chodzi o to, że ja muszę przeciągnąć jakiś tu pręt, albo nawet dwa. Rozumiesz? Żeby się oparło gdzieś.
A nie będzie to widoczne? Nie będzie to brzydko wyglądać ten pręt potem?
To się... No ja no, jak ty inaczej chcesz zrobić?
Nie wiem. Ty jesteś od tej technicznej strony.
Never up, never down, never.
Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time.
Czyli może powiedzmy, co zrobiłeś. W sensie do tej rury przekręciłeś co? Jak to się nazywa? Okej, kątowniki chyba. No i tu nam wystają te śruby, ale Pascal powiedział, że po prostu je sobie przytnie i zeszlifuje, a i tak będziemy całą rurę malować, więc to nie powinno nam przeszkadzać. Czyli co, to kółeczko będziesz przykręcał, czy jak?
No tutaj sobie przygotowałem takie wsporniki i do tego będę przykręcał po jednej śrubie. To trzeba zeszlifować tutaj.
No właśnie mówiłam, że to po prostu powiedziałeś, że to utniemy i zeszlifujesz, tak?
No tak, no. Żeby to po prostu stabilnie tutaj było. No i tu jeszcze muszę dziurę wywiercić na ten kabel cały, no.
Na kabel. Okej.
No i tyle.
No to robimy.
I git. Majonez i malina.
<laughs> Czyli tak, kupiliśmy taką, nie wiem jak to nazwać, taki kabel z włącznikiem.
O, ja nie wejdzie to w ogóle. Za dużo.
Coś nie tak? Kupiliśmy taki kabel z włącznikiem i po prostu musimy teraz w tym kółeczku tutaj wyciąć dziurę, taki otwór tej wielkości, żeby po prostu to przełożyć i zamocować później żarówkę. No i tak to właśnie wygląda u nas, że ja zawsze sobie coś wymyślę, Pascal musi potem to ogarniać i się stresować od tej technicznej strony, żeby to jakoś rozgryźć i połączyć, ale dzisiaj jest nawet względnie. Nie jesteś nerwowy, nie?
No.
Nie. Jest git.
I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. But if I fall, I will get up again. I will get up again. Stronger than I ever been. I will get up again. Stronger than I ever been. I will get up again. Stronger than I ever been. I can see everything clearer.
Przy okazji jeszcze rzucamy okiem na nasz domek. Boże, jak ja bym chciała już pojechać. Zobaczymy się tam w lustrze? Ha! Siema. Stoi, ma się dobrze, nie jest mokry, wszystko gra. Mam nadzieję, że jeszcze trochę i będzie ciepło i będziemy mogli znowu jeździć. A wtedy będziemy gotować w kamperze.
Przytargaliśmy to wszystko do domu, ze względu na to, że w warsztacie było bardzo zimno, no i bardzo ciężko tam to schło. Co w ogóle jest świetne, to te napisy, nie wiem, czy to będzie z tej odległości widać, ale tutaj na tej rurze są takie napisy i po przemalowaniu tego wszystkiego primerem te napisy są jakby nadrukowane na tym białym. To jest niesamowite, pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Ale na szczęście będziemy to jeszcze traktować wszystko farbą i do tej farby będę mieszać piasek i to jest piasek taki akwarystyczny, czyli po prostu chodzi nam tutaj o to, żeby on był taki drobny i czyściutki i stworzy nam się na tym taka fajna struktura po prostu razem z tym piaskiem. Będę Wam pokazywać wszystko na bieżąco, jak będę sobie to tutaj malować, a jak na razie musimy sobie tą farbę otworzyć. Tu jest już jakaś używana. Otworzyć, wymieszać, wlejemy sobie do kuwety i później dosypiemy piasku. To też Wam pokażę tutaj na bieżąco, jak będę to mieszać, żeby nie było za dużo, żeby nie było za mało, no tak na oko musimy to po prostu tą konsystencję taką stworzyć i będziemy malować. Oczywiście nie wzięłam sobie niczego, czym mogłabym wymieszać tą farbę z tym piaskiem, ale zaraz sobie jakoś poradzimy. Najpierw wlewamy farbę. Tyle na razie wystarczy. I teraz do tej farby dosypujemy tego piasku. No i tutaj już w zależności od tego, jaką chcemy strukturę uzyskać, czy żeby to było takie bardzo chropowate, czy mniej, no to tyle sypiecie tego piasku. Ja akurat tutaj bym chciała, żeby nie było aż tak dużo, jak na tych takich wazonach, które robiłam kiedyś. Więc myślę, że ta ilość, którą tutaj wsypałam, będzie odpowiednia. Nawet bym powiedziała, że mogłabym jeszcze dolać farby. I wszystko mieszamy. Teraz, kiedy mamy to już wszystko wymieszane, to możemy sobie zacząć malować tutaj. I to powinno się całkiem nieźle trzymać, pomimo tego, że ta rura jest taka dosyć gładka. Ale ja to wykonywałam już nawet na szkle, na szklanych wazonach i wszystko się bardzo, bardzo ładnie trzymało.
Takimi ruchami, po prostu ściąganiem to w dół. Ja też zależy mi na tym, żeby na przykład w jednym miejscu było mało, w jednym więcej, żeby to było takie nieregularne, żeby po prostu nie była taka jedna stała tafla, tylko żeby to wyglądało tak bardzo nieregularnie, nieestetycznie, <laughs> tak naturalnie po prostu. Żeby się tworzyły takie skupiska tego piasku bardziej niż żeby było to w całości równomiernie pokryte, bo uważam, że to będzie wyglądało o wiele ładniej.
I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet.
Po pół godzinie mały update. Po pierwszej warstwie wygląda to w ten sposób. Jeszcze są takie ciemne prześwity, ale jestem zadowolona z tego, jak wygląda ta struktura, że jest w jednym miejscu mniej, w jednym więcej, ale chyba zaraz złapię za suszarkę i trochę podsuszę tą farbę, ze względu na to, że oczywiście znowu jest godzina 22. Standardowo u mnie wszystkie rzeczy dzieją się zawsze tak późno, więc biorę się za suszarkę, suszę, a potem będę malować kolejną warstwę.
Have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah.
Ok, po pierwszej warstwie mam już wysuszone i to jak możecie zobaczyć, no to akurat jest suche to, co miałam na palcach, ale tutaj może tym już nic nie zostaje. O, więc kurczę, będę malować drugi raz. Mam <laughs> nadzieję, że nic mi tutaj ten pędzel więcej nie zbierze z tego, co już pomalowałam. No i będziemy zakrywać te takie linie, które jeszcze tutaj widać. Tak, ogólnie lampa jest wysuszona i tak się w tym momencie to prezentuje. Ja jestem mega zadowolona z efektu. Podoba mi się ten taki ta taka nieregularna powierzchnia. A tobie?
No bardzo ładnie wyszło.
Takie coś innego. Podoba mi się. A tutaj właśnie Pascal w tym momencie dał nam jeszcze taśmę dwustronną, tak?
No ale to i tak będzie wkręcone w przyszłości.
Żeby na razie po prostu... A tu jeszcze jest kurzu? Uuu.
Żeby na razie przykleić tą górę, a w przyszłości chyba będziemy ją przykręcać, chociaż zobaczymy, bo to jest wszystko bardzo lekkie, więc może nawet nie będzie takiej potrzeby. Dobra, zabieramy się za składanie tego, bo jest już prawie 23, więc zaraz pokażę Wam, jak się to prezentuje w sypialni.
Gdzie jest ten tył?
Tutaj, no.
Zaświeć mi to.
Zrobiliśmy jeszcze dziurę właśnie.
I odsuń mi to krzesło, bo ja tu nie przejdę.
I fajnie to wygląda. Uważaj, żeby nie zahaczyć. Podoba mi się.
Ten zobacz, no.
To nie wiem, o co ci teraz chodzi, ale spróbuję to przełożyć.
No, że to będzie odstawać jednak na zewnątrz.
Mhm.
Mam nadzieję, że nie, no może tak będzie.
Pewnie tak. Na to wygląda, że tak.
Czy to przekipnę, a ty sobie to tam daj do tej szpary.
Nie widzę szpary. Czekaj.
No ona jest prostopadle do ściany ta szpara. Prostopadle do ściany. Czemu, gdzie ty idziesz?
No nie ruszaj się.
No czekaj, muszę ci trochę popuścić.
Jest w szparze. Stoi już?
Dobra.
Postaw ją.
O, no stoi cały czas. Dobra, jest film, finish.
No.
Daj to na lewo, czy to dosięgnie.
Nie. Czy chociaż ja dosięgnie tak na stick.
Nie?
Na styka dosięgnie.
No nie, no to musisz tyłem poprowadzić, a nie z przodu tu byle gdzie. Tu z tyłu.
Ty, twoja fobia kablowa. Przecież tak będziesz robił kanał.
No, żeby teraz nie szpeciło.
Aha. Dobra. Klosz? Jest? Coś tu jest brudne. Obróć go. Jeszcze.
No to musi być z tyłu, żeby nie było widać.
Sobie dokręcimy. Wow. Powiem Wam tak. Sami ocencie, ale to przeszło <laughs> moje najśmielsze oczekiwania. Wygląda naprawdę mega fajnie. Ja Wam może wstawię zdjęcie tej takiej wiralowej lampy z Westwinga, takiej mega drogiej, właśnie w takim kształcie, tylko ona chyba jest powleczona takim lnianym materiałem. Tutaj Wam zaraz wrzucę fotkę, jak ona wygląda. No a tutaj taka powiedzmy budżetowa wersja tej lampy, ale prezentuje się zacnie. Zgaś światło, zobaczymy, jak to wygląda z zgaszonym. Ekstra. Mega mi się podoba, naprawdę wygląda to świetnie. A ty co myślisz?
No, dobrze mi się to udało zrobić.
Nam! Jakie mi?
Masz brudny sen.
No wiem, muszę to wszystko tutaj, wszędzie pełne jest tego piachu. Trochę mi się tego nasypało, zaraz będę jeszcze odkurzać. Ale pokażę Wam jeszcze tą strukturę, to jak to światło tak ładnie pada, to to super wygląda. I takim prostym i tanim sposobem mamy ekstra kawałek, bym powiedziała nawet sztuki w domu. <laughs> Genialnie to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba efekt końcowy. A ja na pewno, jak będzie trochę lepsza pogoda, to wrzucę Wam tutaj jeszcze taką przebitkę z ładnym słoneczkiem, jak się to prezentuje w świetle dziennym.